Chłoniak Hodgkina należy do chłoniaków agresywnych, czyli leczymy pacjentów z intencją wyleczenia. I to jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli leczymy pacjenta z intencją wyleczenia, to nie powinniśmy sobie pozwolić na przykład na wydłużanie przerw między kuracjami, bo na przykład są święta, czy pacjent gdzieś wyjeżdża. Jeżeli jest powiedziane, że mają być podane kuracje, te najczęstsze, które się stosuje w leczeniu chłoniaka Hodgkina co 2 tygodnie, to ma oznaczać 2 tygodnie, a nie raz 3, raz 4, bo podając, nie zachowując tego cyklu leczenia, zabieramy pacjentowi szansę na uzyskanie wyleczenia. I zdecydowaną większość pacjentów z tą chorobą możemy wyleczyć. Więc myślę, że jest to spośród chłoniaków chłoniak o takim najlepszym rokowaniu. Tak, to będzie chłoniak DLBCL jako najczęstszy z chłoniaków i tutaj również pacjentów leczymy z intencją wyleczenia lub wydłużenia przeżycia. Wspomniałam, że jest to choroba osób starszych, więc to leczenie trzeba dostosować też do chorób tych, które pacjent ma do wieku, ale to nie znaczy, że u tych starszych chorych nie możemy uzyskać wyleczenia, bo również możemy. Trzeba zwrócić uwagę na leki, które tu stosujemy. Część z nich ma na przykład działanie kardiotoksyczne, dlatego przed rozpoczęciem leczenia musimy ocenić kardiologiczną taką mieć ocenę. Tutaj dawki leków, które pacjent może otrzymać, są określone, czyli nie powinniśmy ich przekraczać. Trzeba pilnować, żeby to leczenie pacjentowi nie zaszkodziło. W pierwszej linii możemy około 60% pacjentów uzyskuje po tym leczeniu pierwszej linii te dobre wyniki, natomiast pozostali pacjenci przechodzą do kolejnych linii terapii i to rokowanie w chwili obecnej się poprawiło, ponieważ mamy dużo więcej możliwości leczenia, łącznie z tą nowoczesną immunoterapią, czyli terapią CAR-T. Chłoniaki indolentne, tutaj sytuacja inna niż w przypadku chłoniaków agresywnych, ponieważ one przebiegają, rozwijają się wolniej. Nie leczymy tych pacjentów w momencie rozpoznania, chyba że rozpoznajemy chorobę bardzo zaawansowaną. We wczesnych postaciach nie musimy tych pacjentów leczyć. Natomiast chłoniaki indolentne pozostają chłoniakami, których wyleczyć nie możemy, możemy je zaleczyć, czyli uzyskujemy ustąpienie objawów, pacjent ma określony czas przerwy, dopiero kiedy jest nawrót choroby, to leczymy. I też jest tutaj wiele nowych terapii, więc rokowanie pacjenta istotnie się poprawia. Chemioterapia i radioterapia to są wciąż metody, które są stosowane w leczeniu chłoniaków, chociaż w części z nich one zaczynają odgrywać coraz mniejszą rolę. Schematy chemioterapii skojarzonej stosujemy w chłoniakach i w przypadku, kiedy mamy możliwość zastosowania dodatkowo na przykład przeciwciała monoklonalnego przeciw antygenowi na komórce nowotworowej, to to łączymy, czyli mamy immunochemioterapię która jest standardem leczenia chłoniaków B-komórkowych. W przypadku chłoniaków T-komórkowych, które są rzadszą postacią chłoniaka, nie mamy takiego znacznika na tej komórce, więc w większości przypadków tutaj chemioterapia pozostaje najważniejsza. W przypadku chłoniaka Hodgkina również w pierwszej linii chemioterapia pozostaje standardem leczenia. Jest schemat, w którym dołożone jest przeciwciało monoklonalne połączone z cytostatykiem, czyli też rodzaj immunoterapii, ale nadal zostaje to w połączeniu z chemioterapią. Chemioterapia wysokodawkowana, czyli wspomagana autologiczną transplantacją komórek krwiotwórczych, również jest standardem leczenia opornej nawrotowej postaci chłoniaków, a w chłoniaku z komórek płaszcza. Jest to u tych młodszych pacjentów, jakby wchodzi w schemat leczenia pierwszej linii. Natomiast no rzeczywiście w części tych nowotworów ona jest wypierana przez nowe terapie celowane. W przypadku radioterapii ona rzadko jest stosowana jako taka metoda samodzielna. W przypadku chłoniaka grudkowego, jeżeli jest zajęty tylko jeden obszar węzłów chłonnych w tym stadium pierwszym, rzeczywiście stosujemy radioterapię jako jedyne leczenie i ono może doprowadzić do wyleczenia. I wtedy już na początku, kiedy jest tylko jedna zmiana, w tym celu musimy zrobić dokładne obrazowanie, czyli badanie PET-TK, które nam powie, że nie ma zmian w innych okolicach, bo jeżeli już są, to czekamy na rozwój choroby i leczymy dalej. Natomiast jeśli nie, to możemy zastosować radioterapię. W innych przypadkach ona ma raczej znaczenie pomocnicze, czyli może mieć leczenie takie paliatywne, albo na przykład jeżeli zostanie jakaś jedna zmiana, to czasem decydujemy się, żeby tą radioterapię podać, ale raczej leczenie wspomagające, a nie jako takie leczenie główne. Leczenie farmakologiczne, no to jest chemioterapia i to jest ogólnie, troszkę o tym mówiliśmy już, bo leczenie farmakologiczne to jest wszystko to, co stosujemy, czyli to wchodzi i chemioterapia, i immunoterapia, to wszystko jest leczenie farmakologiczne, czyli mamy leczenie farmakologiczne, mamy radioterapię i mamy chirurgię, która tutaj ma bardzo małe znaczenie w przypadku nowotworów układu chłonnego w przeciwieństwie do guzów litych. Także my się opieramy w większości na farmakologii w przypadku leczeniu farmakologicznym w przypadku chłoniaków. Obserwacja pacjenta z chłoniakiem jako taka strategia postępowania dotyczy chorych na te chłoniaki o powolnym przebiegu. I tutaj, jeżeli jest zaawansowanie choroby wczesne, no to ta strategia jak najbardziej ma zastosowanie, ona nadal pozostaje, nadal w większości przypadków, chociaż czasem były badania kliniczne prowadzone, ale standardem postępowania jest nadal oczekiwanie, kiedy choroba się jakby będzie o większym nasileniu, kiedy te zmiany się powiększą, kiedy może dojść na przykład do rozwoju niedokrwistości, małopłytkowości, do powiększenia narządów, do zajęcia narządowego. Wtedy dopiero takiego chłoniaka leczymy. To w wielu przypadkach może trwać kilka ładnych lat.
Możliwości leczenia chorych na chłoniaki, podobnie jak w przypadku innych nowotworów układu krwiotwórczego, również one ulegają istotnej poprawie i naprawdę w ciągu ostatnich lat te możliwości stały się większe. Mamy leki stosowane, te nowoczesne terapie w programach lekowych i może tak jak spróbujemy powiedzieć o chłoniakach, o których rozmawialiśmy przed chwilą, czyli chłoniak Hodgkina. Tutaj standardem leczenia pierwszej linii jest chemioterapia. Później mamy możliwość zastosowania immunoterapii, czyli jest tutaj lek, który jest skojarzeniem przeciwciała z cytostatykiem i jest lek, który należy do tak zwanych punktów hamujących, leków hamujących, przeciwciał hamujących punkty kontroli immunologicznej. Czyli układ odporności u chorych na nowotwory, to wpływa na to rozwój nowotworu, to sprawia, że on jest jakby osłabiony, jest wyczerpany, nie atakuje prawidłowo komórki nowotworowej. I stosuje się leki, które mają go jakby odblokować. Mechanizm działania jest na tyle uniwersalny, że te przeciwciała stosowane są w leczeniu wielu innych nowotworów guzów litych, raka nerki czy raka płuca, bodajże 8 chorób chyba onkologicznych również jest wskazaniem do zastosowania tych terapii. W przypadku hematologii jest to chłoniak Hodgkina. No i tutaj również leczeniem pozostaje wysokodawkowana chemioterapia, przeszczepianie komórek krwiotwórczych. W przypadku chłoniaków B-komórkowych i chłoniaka DLBCL mamy teraz coraz więcej możliwości. Czyli jeszcze niedawno to było to leczenie pierwszej linii, a był duży kłopot, jeśli pacjent na to leczenie nie odpowiedział. Jeśli to był pacjent w młodszym wieku, można było zastosować, jeśli odpowiedział na leczenie tak zwane ratunkowe, wysokodawkowaną chemioterapię i transplantację autologiczną komórek krwiotwórczych i właściwie nasze możliwości trochę się na tym kończyły. W stosunku do starszych osób, u których nie można było tej transplantacji zastosować, to właściwie już po pierwszej linii był duży problem. Teraz mamy immunoterapię i mamy dołączenie przeciwciała monoklonalnego, też sprzężonego z cytostatykiem, czyli po podobnym działaniu jak w przypadku chłoniaka Hodgkina. Mamy dołączone to przeciwciało do standardu chemioterapii. Mamy przeciwciała tak zwane bispecyficzne, które są już zarejestrowane. I to przeciwciało, które łączy się z jednej strony z antygenem na komórce nowotworowej, z drugiej strony z antygenem na komórce układu odporności, czyli jakby pomaga tej komórce układu odporności znaleźć komórkę nowotworową. Mamy przeciwciała przeciw innemu markerowi, czyli przeciw nie temu antygenowi CD20, czyli CD19. No i wreszcie mamy tą terapię CAR-T, czyli to jest terapia, gdzie limfocyty własne pacjenta są pobierane od niego, modyfikowane genetycznie, namnażane i podawane z powrotem. I w chłoniaku DLBCL w programie lekowym taką terapię możemy stosować. Coraz więcej ośrodków w Polsce ma takie możliwości, więc tutaj ta sytuacja uległa naprawdę bardzo dużej poprawie. No i też w przeciwieństwie do tej transplantacji komórek krwiotwórczych, ta terapia CAR-T może być zastosowana również u pacjentów w starszym wieku, aczkolwiek no oczywiście wiadomo, że to nie będzie pacjent, który będzie już w bardzo złym stanie ogólnym, bo na tą terapię, na wytworzenie tych komórek trzeba zaczekać. Chłoniak grudkowy, tutaj w leczeniu pierwszej linii mamy chemioimmunoterapię i jest to standard leczenia nie tylko w Polsce, ale też na świecie, także tutaj to leczenie pierwszej linii jest takie, jakie powinno być. W przypadku postaci opornej, nawrotowej Też jest postęp, też mamy przeciwciało bispecyficzne zarejestrowane, też mamy terapię CAR-T, która jeszcze w Polsce dla tych pacjentów dostępna nie jest. No i chłoniak z komórek płaszcza, immunochemioterapia w pierwszej linii, chociaż te nowe terapie celowane, czyli inhibitory kinazy Brutona, wykazano, że jakby je stosować już od pierwszej linii, to byłoby jeszcze lepiej niż stosowanie ich później. W Polsce mamy możliwość od niedawna w programie lekowym zastosowania takiego leku i też mówiłam już o tym, że bardzo długo czekaliśmy na to, ponieważ ci pacjenci, u których chemioimmunoterapia nie działa, no do niedawna byli absolutnie pozbawieni jakiegoś skutecznego leczenia, natomiast to jest chłoniak, którego przebieg może być dosyć agresywny, także te możliwości leczenia chłoniaków w Polsce również się powiększają. Na pewno część pacjentów jednak przychodzi do hematologa w momencie, kiedy ta choroba jest bardzo zaawansowana. I nie mówię tutaj o chłoniakach agresywnych, bo one się rozwijają szybciej, ale mówię na przykład o chłoniaku grudkowym, który naprawdę potrzebuje trochę czasu, żeby doszło do takich dużych zmian, kiedy są bardzo duże masy w jamie brzusznej, duże to mam na myśli 15-20 centymetrów, taki guz. Kiedy jest wysięg taki nowotworowy w jamie opłucnej, bo rzeczywiście i stan ogólny pacjenta jest wówczas gorszy, więc to leczenie jest trudniejsze. Więc myślę, że na pewno warto by było, żeby jednak to się zmienia, to się poprawia, ale to nadal jest istotne. Druga kwestia, i to już dotyczy stricte pacjentów, że może nie jest to częste, ale niestety się zdarza, że jeżeli są te powiększone węzły chłonne i to nie mówię o 2-centymetrowych, 5, 6, 7, 8, zdarza się, że pacjent nie zgłasza się do lekarza, powinien się zgłosić do lekarza. Niestety zdarza się, że różne niekonwencjonalne metody leczenia są stosowane. Ostatnio słyszałam na przykład o dużych dawkach witaminy D. No jest to absolutnie, no nie można leczyć nowotworu witaminami, a to się niestety zdarza. I to już jest coś, co jest zależne od pacjenta, bo to pacjent może sobie wybrać taką drogę. To się nie zdarza często, ale się czasem zdarza, więc trzeba uważać na to, że to rzeczywiście powinien zająć się lekarz diagnostyką, terapią. Wiem, że ten system jeszcze, jeżeli chodzi o diagnostykę, to nadal się czeka i ta karta DILO nie we wszystkich przypadkach prowadzi do tak szybkiego ustalenia rozpoznania, więc myślę, że to na pewno moglibyśmy zmienić. Stopniowo zwiększa się dostęp do nowych leków. Stale jest tak, że czegoś nam brakuje, ale idzie, uważam, to w dobrym kierunku i dostęp do coraz to nowych terapii w Polsce dla polskich pacjentów jest. Zdecydowanie chciałabym ostrzec przed takim poszukiwaniem informacji w internecie na własną rękę, dlatego że rodzajów chłoniaków jest bardzo dużo. Jeśli na przykład też pacjent usłyszy, że ktoś tam miał taką chorobę, to wcale nie musi być taka choroba, bo nawet ta sama choroba może mieć różny przebieg, może wymagać różnego leczenia. W internecie może być wszystko. Więc na pewno nie należy opierać swojego postępowania na tym, co się przeczytało w internecie. Można szukać, można czytać, ale naprawdę to są tak złożone zagadnienia, że trzeba porozmawiać z lekarzem, jeśli to rozpoznanie jest ustalone, nie opierać się na tym, co się znalazło w internecie. Myślę, że takim wiarygodnym źródłem informacji są również te dane, które na swoich stronach przedstawiają organizacje pacjenckie. Ich jest coraz więcej w Polsce w tej chwili i współpracują z lekarzami, współpracują z ośrodkami hematologicznymi i tutaj tym źródłem informacji są często wywiady przeprowadzane z lekarzami na określone tematy, ale również teraz też wydawane są na przykład jakieś czy broszury, czy podręczniki, gdzie ktoś się pod tym podpisał, ktoś, kto się na tym zna. Na pewno nie należy swojej wiedzy na temat choroby opierać na tym, co się przeczytało w internecie.